Cześć, witam ze stacji Bydgoszcz Główna i nie mogę uwierzyć, ale naprawdę dzisiaj stoją na tej stacji dwa rarytasy, a za chwilę przyjedzie trzeci na Intercity Artus, oczywiście Rodzynek. Moja ulubiona lokomotywa. W międzyczasie Elf z Inowrocławia. I w międzyczasie jeszcze Griffin 019. Intercity Zamojski, opóźniony 5 minut, rusza jak najszybciej. O proszę, wagon drugiej ukośnik pierwszej klasy. W tym rozkładzie jazdy pierwszy raz go nagrywam, podobnie jak i Bachusa. Tam też pierwszy wagon za lokomotywą inny niż zwykle. W oddali na mosty LK18 przejeżdża Griffin. Sprężarka w EP07 1008 się włączyła. I tak swoją drogą to pierwszy raz będę nagrywać pociąg PKP Intercity z peronu 5 po tym torze tam widocznym bardziej po lewej. Dobra, sprawdziłem szybko tor 21. Sygnał S13 dla tego pociągu się podał. Drzwi się zamknęły na całej długości składu. Elfik na dwóch pantografach już stoi. I za chwilę ruszamy. Jeszcze załoga konduktorska tego pociągu nie odprawia go. Czekamy na odjazd, jeszcze chwilka dosłownie. Się rozglądam, czy przypadkiem nie jedzie rodzynek. Już się nie mogę doczekać. Są gwizdy. Wsiada kierownik pociągu. Ruszamy! Ale iskrzenie, pięknie. No, ten skład również inaczej zestawiony niż zwykle jest od tego rozkładu jazdy. Także fajnie, dużo nowości nas dzisiaj czeka. Jeszcze jestem ciekawy, jak Intercity Artus będzie wyglądał. Tutaj mamy lokomotywę manewrową Pesy, a tutaj proszę bardzo, dwa rarytasy, 2 razy 303E, pięknie umalowane EP07356 i EP07376. A tutaj dla osób z województwa dolnośląskiego mamy Elfa 2 Kolei Dolnośląskich, kolejny gotowy, pantograf w górze z napisem przejazd techniczny. Kto wie, może już będzie jechał na Dolny Śląsk. Piękne dwa rarytasy.
Już trzeci raz złapałem marchewę, żółte czoło po raz kolejny, już nie pamiętam ile razy, ale wydaje mi się, że chyba 3. No i jeszcze szynobus. Artus zwiększył opóźnienie z 10 do 15 minut. Skład z Chełmży wjechał.
Wierzchucin wjedzie na tor pierwszy przy peronie trzecim.
No, a jednak miał napisane, że Tuchola. Miał napisane na tabliczkach w drzwiach, że z Chełmży, a na tabliczce kolejnej miał napisane, że to Tuchola. Także jestem ciekawy. Wjeżdża jeszcze Elf 2. Także dzisiaj dużo się dzieje. Pociąg kończy bieg. Rusza do Tucholi skład.
Pociąg Intercity Artus do stacji Przemyśl Główny, do stacji Gdynia.
Przy peronie drugim są dwa Elfy 2.
Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o
A tutaj szynobusik do Chełmży. Był sygnał RP1 i rusza Elf 2, że Elf KD w ruchu na stacji Bydgoszcz Główna. Bardzo ciekawe. Samodzielnie wyjeżdża z torów Pesy. Tak jest, ma napisane przejazd techniczny jeszcze na boku. 48 WEC 027.
Stoi na torze czwartym przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie 16:01. Pociąg Retro do stacji Toruń Główny przez stację Bydgoszcz Iława, Zaolzie Złotowska, Przyjdzie C Toruń
Powolutku sobie wyjeżdża z torów Pesy.
Planowy odjazd pociągu o godzinie 16:01.
A opóźnienie Artusa cały czas w granicach 10-15 minut.
Pociąg osobowy do stacji Chełmża przez stację Bydgoszcz Bielawa, Bydgoszcz Ujście, Bydgoszcz Akademia,
Taka maszyna niedługo będzie wozić pasażerów na Dolnym Śląsku. Zwrotnica się przestawiła. Zatrzymał się tam Elf 2. A z torów Pesy rusza jeszcze jeden pociąg. Najprawdopodobniej to jest skład dla kolei czeskich. Ale bardzo powoli i na otwartych drzwiach. Rusza Elf 2 do stacji Toruń główny pociąg.
Pociąg Intercity Artus ze stacji Przemyśl Główny do stacji Gdynia Główna.
Siódemka 356. Wow, luzak. 181.
Nie może ulec zmianie.
Marchewka.
Prosimy o zwracanie
Wow, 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 wyścigi mamy. Nieźle, nieźle.
Opóźnienie pociągu przepraszamy.
A w naszą stronę wjeżdża L2 KD. I jeszcze tutaj taka ciekawa maszyna.
Do stacji Przemyśl przez
Nawet nie jestem pewien, czy to koleje czeskie.
Bydgoszcz Ujście, Bydgoszcz Akademia.
Tu z kolei się rozpędza Elf 2.
Pomorski stoi na torze drugim, przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie 16:06. Pociąg osobowy AW do stacji Przemyśl przez stację Bydgoszcz Bielawa,
Rodzynka cały czas nie ma.
Przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie 16:06.
A Elfik ma sygnał S1 stój. Ale tutaj śmieszna maszyna wypycha ten pojazd.
W związku z pracami
Nieźle. Wjeżdża pociąg z Piły ED72A.
Do stacji Gdynia Główna przez stację
Albo jeszcze nie wjeżdża. Za chwilę będzie.
Gdańsk Główny.
Jest. Chyba 0,20 z tego, co mi się wydaje. Z opóźnieniem już bliżej mu do 20 niż 15 minut melduje się moja ulubiona lokomotywa. Zakład Południowy PKP Intercity w Krakowie, lokomotywownia Kraków, Prokocim, seria Pafawag 104E, a numer EP09046. Piękna, żółto-brązowa. Dzisiaj całą długą trasę jedzie. I zahamował, ale daleko podciągnął.
Skład Artusa już jest odprawiany, sygnał dla niego świeci. Ale jeszcze nie pojedzie skład. Teraz już skład ostatecznie odprawiony. Odhamowuje piękna lokomotywa i ruszamy. Wow, zarąbiście długi Artus z Przemyśla Głównego do Gdyni Głównej. Miał aż dwa wagony pierwszej klasy, nieźle. Teraz przeleci przez Rynkowo Wiadukt i Maksymilianowo. Następny postój w Laskowicach Pomorskich.